Siemka wszystkim. Witam serdecznie. Kolejna, ko-, kulinarne kolejne moje wyzwanie. Masz, wiesz o kogo chodzi? Masz, jak ładnie to wyszło. Elegancko. Także, co robimy? Robimy tak. Kwiatki będziemy zaraz sadzić. <laughs> Ja żartuję oczywiście. Yy, pokroiliśmy czosnek. Na masło daliśmy go. Teraz już jest o wiele lepiej jakość, bo miałem wcześniej problemy z jakością. I ja, czosnek się podsmaża na, na maśle, no. Jakby nie było. Bo ponoć to jest najszybciej, najszybciej i najlepiej. Ja muszę się schylać, bo kurde tak mam ten. Tu mamy szpinak, który zaraz dodamy, jak się tylko czosnek podsmaży. Także poczekajcie chwilę, podsmaży się. Kwiatki możecie podlać dla mnie, jak chcecie. <laughs> Dobra, pozdrawiam cię. Widzisz, taki, taki, taki fryz se odwaliłem. Także nie jest źle. Nie jest źle. Chciałaś zobaczyć. Masz, patrz. Mówiłem. Nie muszę okularów nakładać, bo nie ma to, nie ma potrzeby do tego nawet, ale, ale tak fajnie wygląda. Także czekajcie chwilę. Dobra, słuchajcie, wracamy. Żeby nie było, że tam już w okularach, ale dobra. Widzicie, moje oczy w porządku są. Wracamy. Przede wszystkim, słuchajcie, kurde, cały czas się garbię przez to, przez tą kamerę. Nie może być czosnek za mocno przypalony. A teraz weźmiemy szpinak rozdrobniony. Powiem tak wam, ja jestem bardziej rozdrobniony niż ten szpinak. Pierwszy raz taki widzę też. No cóż, wrzucę go. Już. I wrzuciłem i będziemy czekać na efekt końcowy. Ja jeszcze, jeszcze w życiu tego nie robiłem. Szpinak mrożony, rozdrobniony. Jak on jest rozdrobniony? To szybciej ja jestem rozdrobniony. Na części pierwsze się rozdrobniłem. No dobra, zobaczymy. O co kaman? Pewnie dużo wody puści. Znając życie. Skoro jest zamrożony i kazali wrzucać go rozdrobnionego bez rozmrażania, To, to ja jestem rozdrobniony, a nie szpinak. Ja jestem już grubo rozdrobniony. Ale dobra, czekajmy na efekt końcowy. No, Martunia, jak widzisz fryzurę, widzisz, elegancka jest, dobra, do, elegancko mi to, mi to pasuje. Pozdrawiam twojego pieska, Gustawka. Pierwszy raz zwierzę pozdrawiam. Ty musisz, nie no, ty musisz dla niego to pokazać. No i ciebie też, ciebie też pozdrawiam, pozdrawiam cię serdecznie. Pozdrawiam cię serdecznie. Także wiesz, dziękuję ci za pomoc przede wszystkim. Ja muszę się schylać, bo kurde, bo, bo ja jeszcze nie jestem rozmrożony. One się rozmrażają, a ja nie. Także pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie pieska Gustawka. Dobrze, Gustawka, dobrze powiedziałem. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. O, to, że w okularach, mogę okulary podnieść, nie ma problemu. Nie ma kłopotu. Słuchajcie. Żeby nikt nie myślał, że kurde jakieś ściemy czy coś, nie? Nie mam żadnych film, nic. Ale tylko po prostu tako dla wizji robię to sobie, żeby to fajnie było. Także widzisz moją głowę. Fajna fryzura wyszła mi. Dwie dychy poszły się walić, ale to nic, ale warto było. Warto było. No i teraz kto jest rozdrobniony? Dalej ja nie mogę rozkminić. Czy ten szpinak jest rozdrobniony, czy ja jestem rozdrobniony? Coś jest rozdrobnionego. Ale co jest rozdrobnione? To tego ja nie wiem. Także dal, dalej, <laughs> chu, ja zwariuję. Ja już zwariowałem. Ale, <laughs> ale, ale mówię wam szczerze. Fajnie, fajnie, wierzę w was, że będziecie ze mną. Nie wiem, jak dzisiaj nie zrobimy live'a, to zrobimy go jutro. Jeden czort, kurde. Walił to, <clears throat> już nie powiem co. Kto? Kogo? Rozdrobnionego szpinaka. Ale jak już się uda to zrobić, to spróbuję wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Ok? A wiecie, że jedną rzecz jeszcze wam powiem. No to już jest kulinaria z wyższej półki. Wiecie, że to jest babka lecznicza. Naprawdę, mówię wam, zerwałem teraz z podwórka. Wiecie, że ona tak samo można ją stosować A dobra, czort. Można stosować ją jak szpinak. Można identycznie. Identycznie, identycznie się rozdrabia. No, naprawdę, to jest babka lecznicza. Ta, co kiedyś czasami, jak dzieci były jeszcze młode, wyliczały, ile, ile, ile będą miały dzieci w, w swojej w przyszłości i tak dalej, nie? To to tak samo, tak samo działa. Tak samo i tak samo się, tak samo się to robi. A oprócz tego powiem wam jeszcze jedną, jedną rzecz. Jeszcze jedną ciekawostkę. To są liście mleczaka. Liście mleczaka, zwykły mleczak. Te, co potem... O, właśnie, mam go zaraz, zaraz wam pokażę. O. To są liście mleczaka. O, tego, tego typu kwiatu. Mleczaka, taki zwykły mleczak. Wiecie, że można z niego zrobić normalną sałatkę i, i sałatę, yy, jak... <clears throat> No kurczę, tak jak sałatę, no. Sałatę, no, zwykłą sałatę, no. Yy, z, z jak on się nazywa? Ze śmietaną i w ogóle. Wiecie o tym, że można to zrobić? Można to zrobić. Można to zrobić, tylko trzeba to wiedzieć. A ja to wiem. Wiem, więc nawet robię u siebie, zbieram. Nie muszę kupować sałaty, tylko biorę, zrywam i to jest ten sam smak, identyczny. Troszeczkę bardziej gorzki tylko. Także mówię, jeszcze dalej pójdziemy. Niedługo. Dobra, nakładamy tą zieleninę. No bo to zielenina. He, będę na zielono i już wiadomo co robił, nie? Jutro. Nakładamy to, słuchajcie, to wygląda całkiem sympatycznie, tylko że tak strasznie na zielono. Ponoć trzeba jeszcze dosolić. Jest czosnek, jest zielenina. E, to ja na wegetarianizm się nie przerzucę, absolutnie. Zrobiłem to na próbę. Zrobiłem to... Kurde, jak to wygląda ciężko. Naprawdę, bez kitu to wygląda. Jak ja to opierdzielę, to ja jutro na zielono będę chodził. Nie powiem, że nie jest strasznie smaczny. Ponoć trzeba dosolić. Zaraz dosolę. Zaraz dosolę, słuchajcie.
Nie wiem, czy ten sos... A kij sos wlewam. No i dobra. Będzie bardziej sośnicko. Taka kobieta była sośnicka. Była kiedyś. Dobra, włączam maszynkę, bo nie ma sensu prądu ciągnąć. Ale pierwszy raz przy was spróbuję. Pierwszy raz przy was spróbuję. Zasolę to. Pierwszy raz to robię w ogóle. Pierwszy, pierwszy raz takie danie robię. Jest kompletnie zielone. Kompletnie. Tylko gdzieś uciekł mi widelec. Hmm. No, no trudno. Poczekajcie chwilę. Mamy, mamy, mamy widelec i pierwszy raz próbuję czegoś, czego w życiu nie jadłem. Hmm. Przejdzie ta zielenina. Przejdzie. Hmm. Polecam. Polecam tą zieleninę. Także trzymajcie się. Będą live'y na pewno. Nie wiem, czy dzisiaj, bo ja już też się, jak to się, jak to było napisane? Dobra, może spróbuję dzisiaj tego live odpalić. Słuchajcie, naprawdę to jest niezłe. Hmm? Naprawdę. A jest kilka przepisów na to. Także zapraszam na mój kanał. Trzymajcie się. Zdrowo. Jak się uda, to dzisiaj zrobimy live'a. Jak nie uda się, to jutro zrobimy. E, jeden dzień w tą czy we w tą. Co za różnica. Trzymajcie się.